Tragiczny finał miała podróż polskiego małżeństwa do Niemiec. Jak donoszą tamtejsze media, kierowca przez 2 godziny wiózł swoją 50-letnią żonę z Polski do Bad Salzuflen w Nadrenii Północnej Westfalii, będąc przekonanym, że kobieta śpi. Kiedy zatrzymał się na postój przy autostradzie, przeżył szok. Okazało się, że jego żona nie żyje. Małżonkowie jechali z Polski do miasta Bad Salzuflen, gdzie mieszkali. Mężczyzna przez 2 godziny podróży był przekonany, że jego żona po prostu zasnęła w aucie. Kiedy zatrzymał się na postoju na autostradzie A10, próbował obudzić małżonkę, ale ta nie reagowała. Informuje niemiecki portal RPR1D. Natychmiast wezwał pogotowie, ale na pomoc było już za późno. Lekarz stwierdził, że 50-latka nie żyła już od kilku godzin. Przyczyny śmierci kobiety nie są znane. W samochodzie pary znaleziono leki przeciwnowotworowe, mogące świadczyć o tym, że 50-latka zmagała się ze śmiertelną chorobą. Policja prowadzi dochodzenie w tej sprawie. Do równie okrutnej tragedii doszło jednak nie tak dawno temu w jednym z polskich miast. Mężczyzna zabił z zimną krwią żonę za pomidory. Tak, to było w Sosnowcu. Kliknij ten link, a zobaczysz, jak do tego doszło.